Witajcie w kolejnym fleszu akademickim Prosto z KUL.
Wielkimi krokami zbliża się sesja i koniec roku akademickiego.
Zanim jednak rozpoczniemy wakacje, zapraszamy Was na przegląd najważniejszych informacji z życia naszego uniwersytetu.
Absolwenci szkół średnich zakończyli maturalne zmagania i teraz czekają na wyniki.
Na nich w pełnej gotowości czeka nasze biuro rekrutacji. W tym roku maturzyści mogą wybierać spośród ponad czterdziestu bardzo różnorodnych kierunków studiów, od humanistycznych po ścisłe, których pełną listę możecie znaleźć na naszej stronie dla kandydatów. Warto tu na przykład wspomnieć, że KUL jest jednym z nielicznych uniwersytetów w kraju, na którym można studiować sinologię.
Chiński jest stosunkowo trudny, ale myślę, że to też zależy od zaangażowania i od tego, ile czasu spędzamy e, na nauce. Myślę, że każdy jest w stanie nauczyć się wszystkiego, jeżeli tylko chce.
KUL to uczelnia przyjazna osobom z niepełnosprawnościami.
Uniwersytet od wielu lat w różnorodny sposób wspiera takie osoby.
To jedna z niewielu uczelni w Polsce, na której studenci niewidomi i niesłyszący mogą uczyć się języka angielskiego. O to, by każdy student, niezależnie od rodzaju niepełnosprawności, miał jak najlepsze warunki do zdobywania wiedzy, dba Centrum Aktywizacji Osób z Niepełnosprawnościami KUL CAN.
W tym roku KUL CAN ma pod opieką dwieście sześćdziesiąt jeden osób z różnymi rodzajami niepełnosprawności. Studiują ci studenci na różnych kierunkach. Naszym zadaniem jest umożliwienie im studiowania na takim kierunku, no, jaki wybierają, do jakiego czują się powołani. Studenci niewidomi otrzymują wszystkie pomocy, jakie są dla nich potrzebne, wydruki w brajlu lub jakieś adaptacje elektroniczne. Dla studentów niesłyszących sale są wyposażone w odpowiednie urządzenia, pętle indukcyjne. Dla studentów z niepełnosprawnością narządu ruchu najważniejsza jest możliwość dotarcia do sal wykładowych, do budynków i pod tym względem sytuacja na KUL-u w ostatnich latach bardzo się poprawiła. Są windy y, udźwiękowione, są podjazdy, oznaczenia brajlowskie na drzwiach wzdłuż korytarzy i myślę, że studenci nasi z niepełnosprawnością mają się na KUL-u całkiem nieźle.
Na KUL-u może studiować każdy, kto respektuje katolicki charakter uczelni.
Duże grono naszych studentów to osoby świadomie przeżywające swoją wiarę i chcące ją pogłębić. Mają one taką możliwość w ramach wielu grup prężnie działającego duszpasterstwa akademickiego prowadzonego przez ojców jezuitów.
W Akademickim Punkcie Wolontariatu warto być, ponieważ jest to wspaniały sposób na spędzenie czasu poza studiami. Można pomóc drugiemu człowiekowi, poznać wspaniałych ludzi. Obecnie jest nas około czterdziestu osób. Nasze inicjatywy to głównie piknik z błogosławionym Piotrem Jerzym Frassatim, kolędowanie w D P S-ach, maratony bajkowe, szlachetna paczka, zbiórki przy Kościele Akademickim dla podopiecznych naszych oraz nasza ostatnia inicjatywa, jaką jest spotkanie osób niepełnosprawnych i osób z dziecięcym porażeniem mózgowym.
Zapraszamy do wolontariatu.
Nasz uniwersytet to miejsce, w którym kwitnie życie studenckie. Studenci mogą rozwijać swoje pasje i zainteresowania w ramach blisko pięćdziesięciu organizacji naukowych, artystycznych i sportowych. Są to koła naukowe, teatry, chóry czy kluby dyskusyjne. Dziś zapraszamy na krótkie spotkanie ze Studenckim Teatrem I T P, który właśnie skończył osiemnaście lat.
Teatr I T P ma osiemnaście lat. Sami nie wiemy, jak to zleciało. osiemnaście lat na KUL-u, osiemnaście lat spotkania z różnymi studentami. Jeżeli jesteście chętni, możecie wejść na naszą stronę, zobaczyć, co robimy, a jeśli będziecie studiować w Lublinie, zapraszamy na castingi.
Studia to nie tylko pierwszy krok w dorosłość, ale również pierwszy krok na drodze kariery zawodowej. Pomocą w jej nakreśleniu służy Biuro Karier KUL, które nie tylko pomaga odkryć studentom ich predyspozycje, pozwala podnieść kompetencje przez szkolenia, warsztaty i praktyki zawodowe, ale też pośredniczy w kontaktach z pracodawcami.
Jedną z form uruchomionych przez Biuro Karier jest Portal Kariery. Portal Kariery to platforma komunikacji szybkiej i efektywnej między studentami i pracodawcami. Dzięki niej można szybko znaleźć ofertę pracy dopasowaną do swoich kompetencji, zaaplikować do konkretnego pracodawcy, zapisać się na wydarzenia oferowane przez biuro, skorzystać z poradnictwa, skontaktować się z pracodawcą.
To już koniec dzisiejszego Flesza Akademickiego.
Udanych wakacji i do zobaczenia w październiku.
Do zobaczenia.